Cześć, nazywam się Emilia i chciałabym przedstawić Wam książkę pod tytułem Łagodna Fiodora Dostojewskiego. Sięgnęłam po tą książkę z racji, że bardzo zaciekawił mnie tytuł. Byłam ciekawa, co się może pod nim kryć. Autor nie podaje imion bohaterów. Książka opowiada o nieszczęśliwym małżeństwie, w którym panuje tak zwana strategia milczenia, czyli dominacji rozumu nad emocjami. Relacje między dwojgiem bohaterów trudno nazwać miłością. W kwestii uczuć nie są najważniejsze deklaracje słowne, a postępowanie mężczyzny doprowadziło kobietę do psychicznej ruiny. Ciekawostką jest to, że autor inspirował się prawdziwymi wydarzeniami, o których przeczytał w gazecie. Chętnie wróciłabym do tej książki, ponieważ jest ona niezwykle krótka. Posiada zaledwie 40 stron i czyta się ją bardzo szybko. Ciekawym motywem w tej książce jest motyw ikony, która pojawia się na wstępie i na końcu. Polecam tą książkę szczególnie dla osób refleksyjnych, które lubią zagłębiać się w trudne tematy i analizować decyzje bohaterów. Czytam różne książki, między innymi czytałam wcześniej Fiodora Dostojewskiego Zbrodnię i karę i ta książka zainspirowała mnie, żeby czytać dalej.